Dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie zagrajmy w Battlefield 2042, tym razem Hazard One, operacje drużynowe, zabezpieczyć informacje, przetrwać, ewakuować się. Zanim zaczniemy, chciałbym zobaczyć jeszcze samouczek.
Słuchajcie, bo to skomplikowane. Waszym zadaniem nie jest tu zniszczenie wroga, a zabezpieczenie zasobów. Konkretnie dysków z danymi. Dyski z danymi znajdują się w kapsułach satelitarnych. Zdobądźcie jak najwięcej dysków, zanieście je do strefy ewakuacji i wynoście się stąd. Zasoby mogą być wszędzie, na otwartym terenie, ukryte w budynkach albo <laughs> już w plecaku przeciwnika. Te również można zdobyć. Ale musicie uważać na siły okupacyjne. Są okopane i spodziewają się was, a każdego bezpaństwowca zastrzelą bez pytania. Z im większą liczbą dysków z danymi się ewakuujecie, tym lepsza nagroda. Co oznacza lepszy sprzęt następnym razem. Zaplanujcie strategię w drużynie. Jaki weźmiecie sprzęt? Będziecie grać dyskretnie czy na pełnej parze? Kiedy zdobędziecie wystarczającą liczbę dysków, udajcie się do strefy ewakuacji. Przeciwne drużyny spróbują przejąć wasze miejsce. Pilnujcie czasu, a kiedy usłyszycie, że zbliża się ostatnia ewakuacja, pędźcie ile sił w nogach. Ewakuacja to zwycięstwo. Ruszajcie po nie!
No i zobaczmy, jak ten tryb działa. Zobaczmy, co tam się podzieje fajnego. Odnowa. Mapa odnowa. Moja drużyna, Johnny Bravo, lol. Pustynia Wschodnia, Egipt. Okej, jak ten tryb działa? Nigdy jeszcze w to nie grałem. W drużynie. Fabryczne, SMG, szturmowe. Aha, te kredyty muszę wydawać. No dobra, gratis biorę. Gratis. O, w ten sposób patrz. Skaner dysków z danymi.
Teraz jak to działa, kurde? My walczymy tutaj przeciwko botom i mamy to przetrwać, czy... Jaki jest cel ogólnie? Nie wiem w ogóle salda, nie wiem dlaczego. A potencjał dlatego, że dopiero zaczynam ten tryb, tak? Okej. To ma sens.
Pracowałem z gorszymi. Ten skład jest do przyjęcia.
Trzymajcie się razem, zbierajcie dyski z danymi i ewakuujcie się. Okej.
Będę z powietrza informował was o sytuacji. Znajdźcie te dyski.
Tam są kolejne. Tam coś jest. Tam coś jest. Coś tam pooznaczałem. Moi kumple tak średnio bym powiedział. Coś chcą tam oznaczać, no ale okej.
To oddziały okupacyjne. W pobliżu pewnie jest ich więcej.
A że tylko ja tylko sobie oznaczam to.
Jestem blisko dysku z danymi.
Też jestem blisko dysku z danymi, a co? Chciałem teraz zrobić, żeby to przejąć.
Niedaleko jest dysk z danymi.
No jak mam go przejąć? Jak się te dane przejmuje? Coś kliknąć? A tutaj!
Sojusznik dostał!
No.
Zdobyłem pierwszy dysk!
No i zdobyłem pierwszy dysk. No i co wy na to teraz? Król.
Wypatrujcie nadajnika w okolicy.
Przed amunicji.
Kiedy go aktywujecie, będziemy mogli przysłać wsparcie.
Wróg w pobliżu, okej, kumam.
Wsparcie będzie czekać na wasz znak. Niech sygnał stale działa. Wsparcie zaraz będzie.
Sojusznik dostał!
Straciliśmy sygnał. Wasze posiłki nie nadejdą.
Leczę sojusznika!
Dawaj, nie udawaj, mordo. O kurwa. Bieg naprawdę tutaj? Najgorzej.
Misja nieudana. Drużyna wyeliminowana. Jedną reanimację nawet miałem. No to jest profeska, nie? Aha, i ten mecz się teraz skończył w tym momencie, tak? <laughs> To szybko bym powiedział. Fajnie, taki szybki meczyk, no. To jest nawet spoko. Ciekawe, ciekawe jak długo wygląda, jak ludzie ogarniają. Dobra, do tego potrzeba jest ekipy, no. Czuję, że to nie ma sensu, kiedy gra się bez ludzi, z którymi się gada. Ale czuję też, że ten tryb z randomami nie ma sensu. Chyba że ja tak się tutaj mylę i macie inne zdanie, to napiszcie mi. Ale jeżeli ktoś szuka ludzi do grania, to ja chętnie bym się dołączył, żeby pograć z kimś, kto to mówi, nie? To nie, znaczy, to nie jest wina, oczywiście to nie jest, nie czuję tutaj winy do tych graczy, z którymi grałem, no bo wiadomo, nie? Jak nie gadamy, to nie da sobie dać info żadnego, tylko ludzie po prostu umierają, nie? Ale kurde, ciekawe to jest. Spróbujmy jeszcze raz, pewnie znowu tak szybko zginiemy, no ale to jest taki odcinek pokazowy, żebyście chociaż widzieli, jak ten tryb się prezentuje w ogóle, jakaś podstawa tego, co to robić. Ale czuję, że to ma potencjał. Oj, czuję, że to ma potencjał, żeby w to grać. O tak. Trochę się nawet jaram. Ja gram na Xboxie, ktoś inny gra na padzie. Nie wiem, czy jest różnica między Xbox a pad. I ktoś jeszcze gra na PC-cie. Okej, no to niech tam PC niech naciśnie tam. Niech tam ten. Niech nas tutaj prowadzi ku zwycięstwu. Nice, nice, nice. Ale to jest inna lokacja w ogóle też. To jest ta sama. Nie, nie, inna. Manifest teraz. Okej. No biorę tego ziomka, nic tu nie ulepszam, nic, nic, nic. Oszczędzam pieniążki. No i git, tyle. Dwóch PC-ciarzy mamy. Mam nadzieję, że nas pocisną tu do przodu, żeby wygrać tą gierkę. No ciekawe, jak ta gierka wygląda na PC. Ciekawe, czy lepiej, czy gorzej. Tak samo.
Ulepszenia to można zrobić, a ja tu niestety nie mam tego dostępu nawet. Odwróć zabitych członków drużyny można użyć tylko raz. A stówkę musiałem za to zapłacić, no proszę was.
Przyszli tu po lekcję, a ja mam do przekazania wiele nauk.
Dobra, trzymajmy się razem.
Powodzenia i owocnych łowów.
Coś to poznaczałem, a nie wiem, czy dla mnie, dla kogo ja to poznaczałem, nie mam pojęcia. Kto to zobaczył? Nie wiem. Czy ktokolwiek to zobaczył? Nie wiem. Kurde, ale jakby tu gadać z ludźmi i obczaić jakiś plan, to zajebiście ten tryb się zapowiada. Chcę sobie wyjaśnić, co będziemy robić, jak coś chcemy osiągnąć, że chcemy się razem trzymać, czy coś. Czy gdzieś tam się rozbiegamy, kontrolowanie, no ciekawe, nie?
Dysk z danymi zabezpieczony. Bierz do kolekcji.
Dobra, super. O, ktoś to oznaczył, dobra, czyli jednak nie tylko ja oznaczam, to jest super. Tam są dwa, więc tam dwa zaraz u siebie możemy mieć.
Nadajnik podłączony. Wezwijcie pomoc, kiedy będziecie potrzebowali.
Ktoś tam nadajnik zamocował. Nie wiem, co to oznacza w ogóle nawet. Panowie i panie, czekajcie na mnie, ja chcę z wami. Oni coś wiedzą, czego ja nie wiem. Ale to dobrze, znaczy, że to jest szansa, że coś zrobimy.
Niedaleko jest dysk z danymi.
Oznaczam zagrożenie! To niedaleko mnie!
Zagrożenie, tak?
O fuck. Jakiś droniarz mnie zabił.
Członek drużyny upuścił dysk. Odzyskać go!
Pomóż mi stanąć na nogi!
Jesteśmy w gotowości. W razie potrzeby wezwijcie wsparcie.
Pomóżcie!
Niech sygnał stale działa. Wsparcie zaraz będzie.
Fucking.
Proszę o pomoc medyczną!
Nie wiem, czy to ma sens. O fuck, tam jest dużo ludzi już. Nie widzę sukcesu w tym, żeby mnie ktoś uratował. Holy shit.
Przybyły wasze posiłki. Wrogowie wzywają wsparcie. Wypatrujcie ich sygnału. Wasze wsparcie jest blisko. Podtrzymujcie sygnał.
Nie, dobra. To nikt nie przyjdzie.
Przygotować się do zwolnienia uchwytu. Na mój rozkaz. 5, 4, 3, 2, 1.
Członek drużyny leży!
Teraz!
Jest źle! Jestem pod ostrzałem!
Mega szybko się odwraca. Widać, że na myszce. Kurwa, jak on się szybko obraca.
Przygotować się do zwolnienia uchwytu.
Na padzie to jest niemożliwe.
Na mój rozkaz. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz!
Ale ten tryb, jak masz jakąś ekipę ludzi, którzy ogarniają, to król. Nie, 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 nie zabijajcie mnie podczas lotu. No kurwa, to jest nie fair. Już do mnie strzelali, kurde. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że się tu wychylać, ale... Ej.
Kolejne siły okupacyjne.
Kurwa.
Nadajnik na miejscu.
Nie wiem, co oni robią. Dlaczego ja się mogę skrzesić, a czemu nie?
Swoje posiłki. Spróbujcie uciszyć ich sygnał, jeśli możecie.
Sojusznik zastrzelony!
Członek drużyny upuścił jeden z dysków.
Nic nie widzę, co się dzieje.
Zbliża się kapsuła. Są w niej dyski z danymi. Zabezpieczcie je, jeśli dacie radę.
Na otwartym terenie nie mam szans, żeby ich tutaj ogarnąć. Za słabo strzelam na padzie. Można na taką odległość walczyć. Te efekty pogodowe jeszcze, to się wszystko tak łączy ze sobą.
Posiłki czekają. Dajcie znać, jak będzie bezpiecznie.
Kurwa, to jest super miejsce, żeby przebiegać. Jeden z lepszych miejsc do przebiegania, jakie kurwa widziałem w tej grze.
Wrogie posiłki w drodze. Powinniście widzieć ich sygnał.
O, elo. Kurwa, nie denerwuj mnie. Jeszcze.
Jeden dysk już mamy, a jest ich tu znacznie więcej. Dajcie tylko znać. Posiłki czekają na wezwanie.
No fucking. No tak, jakby mnie nie widzieli, to już mnie widzą.
Nadciąga śmigłowiec. Zostańcie w pobliżu strefy ewakuacji.
Gdzie ja kurwa jestem? What the fuck?
Świeże oddziały czekają. Dajcie tylko znak. No to jazda! Śmigłowiec ewakuacyjny jest na końcowym podejściu. Członek drużyny upuścił dysk z danymi. Odzyskać go!
Gdzie są przeciwnicy? Nie mogę ich znaleźć.
Widzę kolejną kapsułę. Powinna mieć na pokładzie więcej dysków. Wsiadać! Śmigłowiec ewakuacyjny gotowy.
Jak działa wskrzeszanie, to ja nie wiem. Helikopter ewakuacyjny.
Śmigłowiec ewakuacyjny odlatuje. Utknęliście tam na dłuższą chwilę.
Wybierz. Odrodzenie niedostępne, niedostępne. No nie mogę nic takiego zrobić.
Brakuje wam ludzi. Wezwijcie posiłki, kiedy będziecie w stanie.
Ja bym chętnie wezwał, ale jak to zrobić? Niedostępne.
Blisko mnie jest dysk z danymi.
Dobra, idziemy zobaczyć ten dysk. Jak go nie zdobędę, to go nie zdobędę, ale zobaczę chociaż. O, jakiś szarik, kurwa, biega 102. God damn it.
Posiłki czekają. Dajcie znać, jak będzie bezpiecznie.
Okej. No, wiedziałem, że tu przyjdzie.
Szybko spada.
Kurwa, ale nieźle, no. Podałem, czuję, że ten tryb ma potencjał, ale musiałbym gadać z tymi ludźmi, żeby wiedzieć w ogóle, co jak się robi, gdzie iść i w ogóle się coś dowiedzieć. Tak, to tak zagrałem w grę, nic się nie dowiedziałem nowego. Tylko tyle, że nie wiem, czy mieliśmy wracać, czy mieliśmy nie wracać, co ludzie chcieli robić, czy tam mieliśmy coś, obronić się, nic. Ale czuję, że jakby mieć tutaj jakąś ekipę do grania, to mogłoby mieć duży potencjał, kurde. Spodobałoby się nawet to, no. No właśnie mówię, no musiałbym mieć kogoś, kto by mi wyjaśnił, jak to działa, nie? Więc jeżeli ktoś z was ma jakąś tutaj chęć, żeby tutaj pograć razem, to ja jestem na mega, na mega chętny, ale tutaj to, nie, to ja nawet nie wyobrażam sobie, że grać ten tryb z randomami. Może jakby mieć jednego chociaż dodatkowego gracza, żeby tak we dwie osoby grać, to można chociaż, wiesz, połowę olać, a we dwóch chociaż biegać, nie? To zawsze, zawsze coś jest więcej, nie? Ale myślę, że tu we cztery osoby to coś zupełnie innego.
Teraz to się zabawi.
Dobrze, ale dziękuję bardzo za to, że wpadliście na ten odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków. Siemanko, no i cześć! Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za 2 zł, 10 albo 30 zostaniesz wspierającymi według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego dnia. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym 2 złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, Za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.